Cześć, witajcie, tu Fafik Trolowski, to kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj w Pokemon Go będziemy łapać Celebi, no i możemy w sumie zaczynać. Ostatnio łapaliśmy Jirachi, teraz Celebi, tylko teraz sobie jeszcze odpalę Lucky Egga. No i zostanie mi tylko quest na Meltana, ale Meltanów trochę mam przez Meltan Boxy, więc w sumie tak średnio jest dla mnie opłacalny, ale myślę, że go zrobię. No i dobra, już możemy odbierać nagrody. Okej. Charge TM-ka, Silver Pineapple. O, na przykład Celebi trzeba złapać na ARC. Okej, tutaj mamy. Jestem w takim parku w sumie i tu jest taki staw. Właśnie, o kurde, zniknęła. Aż trudno łapie na ARC, tak dawno nie łapałem. Dobra, czekajcie. Spróbuję tak. Też nie. <laughs> Chyba trochę mi to zajmie, szczerze mówiąc. O, dobra, teraz tutaj nam się udało. Ale pewnie teraz wyskoczy, znając życie. Tak. Okej, teraz zniknęła i tu jest. Okej. W ogóle nie wiem, czemu w Pokemonach teraz mam taką słabą jakość na tej kamerce. Tak patrzę. Okej, jest tu. Znowu zniknęła. Czekajcie. Okej, i teraz już powinna siedzieć, z tego co mi się wydaje. Tak, jest nowy wpis. Jej, nowy mityk. Okej, sprawdźmy jeszcze IV. O, IV całkiem dobre. To jest chyba 9.6 albo 9.4, o ile się nie mylę. To i okej. Tu jeszcze coś profesorek będzie nam mówił. A, jeszcze tu dostaniemy expa, 20 candy i super inkubator. Inkubator mi się teraz przyda, bo jest ten event na wykluwanie regionalnych Pokemonów z pierwszej generacji. Już wyklułem wszystkich, ale może jakiegoś shiny się uda. Chwilkę. Okej. Po prostu mamy 23 candy, ale ładne IV mi się trafiło. No i tutaj jak widzicie tylko Meltan został. No i mówię, przepraszam was, że ostatnio Tak, mało odcinków dla was nagrałem, jak mówię, piszcie, jak chcecie więcej. No i tak samo z Pokemon Go. Mogę dla was nagrać taki zwykły odcinek i to by było już na tyle. Ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, pa.